Prośba nadzwyczajna w sprawie. Tylko z udziałem Telewizji Polskiej i waszego programu chcemy znaleźć sens w życiu, znaleźć bezpieczeństwo, ponieważ moje dzieci, pisze mama tych dzieci, są bezdomne. Młoda rodzina, która od 9 lat nie może zamieszkać w pięknym domu wybudowanym za kredyt w frankach szwajcarskich, ponieważ grozi temu domowi katastrofa budowlana, a także życiowa. Muszą spłacać dług we frankach, ponieważ walczą z wielkim układem urzędniczo-deweloperskim, który podobno zatruł im życie w tej okolicy Świecia. A całość tej skomplikowanej sprawy opowiedziała Ilona Duch z kamerą i Weronika Karaś. Proszę bardzo.
Dom grozi katastrofą budowlaną, ponieważ w fundamentach zastosowano dziurawe pustaki, a 40-tonowy dach, który został na ten dom postawiony, grozi zawaleniem. Poszliśmy z tą ekspertyzą do wykonawcy. On odmówił przyjęcia ekspertyzy i kazał nam się wynosić. Prawie 50 lat będę miała i wszystko, czego się dorobiłam, przez oszustów straciłam.
Nic. Nie masz nic.
Nie mam nic. Zostały unieważnione wszystkie decyzje związane z tym domem. Decyzja na budowę, decyzja na użytkowanie, projekt budowlany.
Projekt.
Zastraszał nas wykonawca, przysyłał wezwania na przykład od prawników. Za każdym razem, gdy były sprawy sądowe, odgrażał się, że on zbiera materiały i on nas dopiero załatwi.
Wszyscy bronili pana wykonawcę, że fałszowali protokoły pokontrolne.
My nie wiedzieliśmy, że są podrobione dokumenty urzędowe. Dokumenty urzędowe zatajały informacje o tym, że jest to teren zalewowy, na którym obowiązują szczególne warunki i że banki na takich terenach nie przyznają kredytów. Nie wiemy, czy ktoś zadziałał w banku, że ten kredyt dostaliśmy, bo okazuje się, że małżonka pana dewelopera pracowała w tym banku, ale krótko potem, jak wybuchła sprawa, się zwolniła z tego banku. My kredyt spłacamy regularnie, mimo że w tym domu nie mieszkamy, bo się boimy, że wejdzie nam komornik na pensję. Ale znaczy się główną rolę, główną pomoc moglibyśmy otrzymać od prokuratury, ale ona notabene nie podejmuje żadnych działań.
Żadnych działań. Koszt naprawy z 13 roku, który jest, to jest 317 tysięcy.
I to ma ona pokryć, nie wykonawca.
Pani sędzia palcem mi pokazywała, pani jest winna, pani powinna sobie pilnować, pani do wszystkiego się przyczyniła, bo pani sobie nie dopilnowała. To pamiętam, że nie pamiętam, jak z tego sądu wyszłam i nie pamiętam, jak dojechałam do domu.
Staliśmy jako starsi ludzie przez 3 dni przed Urzędem Miasta z takim plakatem, to był koniec 2014 roku.
Nie dla burmistrza Pogody za arogancję, brak i niechęć rozmowy z pokrzywdzonymi również przez ten urząd.
Po tym proteście dostaliśmy od burmistrza wezwania do przeprosin w gazecie. Po prostu ignorowano nas. Mówiono, że mam iść do wsparcie do księdza. Wszystkie osoby, gdzie naruszyli prawo, napisałam. Napisałam pismo do prokuratury okręgowej o stanie sprawy, chyba 6-stronicowe, i dołączyłam tą płachtę, żeby zobrazowało, jaka to jest sprawa, żeby się zajęli jako prokuratura okręgowa. I co zrobił prokurator nadzorujący? Przysłał do prokuratury rejonowej w Świeciu, która cały czas umarzała sprawę i dopięto do akt sprawy. Nie zajęto się, odmówiono nam się zajęcia sprawą.
Patryk nawet napisał do pani Beaty Szydło list.
Nazywam się Patryk Gawroński, mam 10 lat, mieszkam w Świeciu nad Wisłą i mam wielki problem, który trwa już 5 lat. Nie mam gdzie zamieszkać, bo trafiliśmy na nieuczciwego właściciela firmy budowlanej i nieuczciwych urzędników. Nikt nie chce się tym zająć, dlatego piszę do pani o pomoc.
Pani premier przesłała dokumenty do rozwiązania do Głównego Inspektora Nadzoru Budowlanego, a Główny Inspektor Nadzoru Budowlanego przesłał do Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego, który odpowiedział, że Patryk nie jest pełnoletni i nie ma prawa po prostu cokolwiek żądać. 500 tysięcy mają do spłaty. Pożyczka jest na 30 lat. Gdy ona nie wytrzyma, przejdzie na mojego wnuka. On nie będzie w stanie spłacić, przejdzie na jego pokolenia. W tym czasie, jak były te problemy, córka była w ciąży i straciła dziecko, także podwójna tragedia.
Ja chciałabym powiedzieć jeszcze wykonawcy, niech on się wczuje, czy on by chciał, żeby on albo jego dzieci w taki sposób cierpiały, jak on cierpienie zadał nam. I mam nadzieję, że ta wrażliwość u niego się znajdzie i się zastanowi nad tym, co on zrobił. Bo ja do niego nienawiści nie czuję, ale krzywdę, którą nam zrobił, jest niewyobrażalna. To jest po prostu do dna, już niżej nie idzie. Niczym nie zawiniliśmy. My zostaliśmy oszukani.
Państwo twierdzą w tych listach, że to było działanie dewelopera nieuczciwe w porozumieniu z tak zwanym układem miejscowym. Na czym on polega według pani?
Wszystkie, że tak powiem, dokumenty załatwiał tenże deweloper, ponieważ tak się państwo umówili.
Deweloper.
Taka instytucja jak nadzór budowlany powołała w pewnym momencie rzeczoznawcę, który to rzeczoznawca dzisiaj odpowiada przed sądem dyscyplinarnym, który niesamowicie sfałszował tą opinię. Tam według niego jest wszystko okej. Są materiały, których w tym domu nie ma. Są belki, których tam nie ma. Jest izolacja, której tam nie ma.
Ktoś zapłaci.
W rzeczywistości nie ma, a nadzór budowlany mówi, że jest
A nadzór budowlany powołał i przyznał, i tą przyjął i zapłacił za opinię rzeczoznawcy. Tam w tej chwili wszczęto dochodzenie w sprawie działania zorganizowanej grupy przestępczej.
wszczęto, czyli kto to zrobił?
Urzędników wszczęto po wielu trudach, ponieważ prokuratura w Świeciu umarzała. Państwo się zwrócili do prokuratury okręgowej w Bydgoszczy.
Państwo Gawrońscy, którzy są inwestorami w tej sprawie, w sposób niezaprzeczalny są ofiarą
Czego właśnie? Może pan sformułować, czego ofiarą są ci państwo?
zarówno nadużyć na etapie wykonawstwa, i to jest po stronie wykonawcy, jak również są ofiarą kardynalnych błędów samorządów.
Powiedziano nam, że w prawie budowlanym jest napisane, że uczestnikami procesu budowlanego jest inwestor, jest projektant i jest kierownik budowy, a nie jest wykonawca, więc wykonawca jest
I on to wykorzystuje.
Czyli deweloper umył, że tak powiem, się
niewinny i on to wykorzystuje.
A najsprawiedliwszy wyrok to by był, gdyby dewelopera wraz z rodziną skazano na zamieszkanie w tym domu.
dom. W tym domu.
Tak.
Myślę, że to by było uczciwe.
Oświadcza deweloper, że moja nieobecność w audycji nie jest absolutnie podyktowana brakiem argumentów, ale wyłącznie szacunkiem dla sądów i organów, które nadal rozpoznają sprawę. A burmistrz Świecia, zapraszany tu, pisze, że prowadził korespondencję z państwem tutaj obecnymi. Wysłał 23 pisma. Została dokładnie wyjaśniona sprawa wobec wielu pilnych zajęć, które w urzędzie są. Nie będę mógł uczestniczyć w tym programie, za co przepraszam, burmistrz Świecia.
Tak naprawdę odpowiedzialność finansowa urzędników jest enigmatyczna i jej nie ma. Niby, że
Właściwie nie ma jej w prawie.
Ale ważne w czym?
w prawie jest, ale tej odpowiedzialności nie ma.
Ważne w
I druga rzecz, nieuczciwość dewelopera, i może mogę powiedzieć to z całą świadomością i przekonaniem, ponieważ panie prowadzą postępowanie o odszkodowanie przeciwko deweloperowi o ten bubel budowlany. Niewiele panie wygrały w pierwszej instancji, około 90 tysięcy, co nie pokrywa kosztów, ale sąd apelacyjny w Bydgoszczy, sąd apelacyjny chyba w Gdańsku, prawda, uchylił orzeczenie, przekazał sprawę do ponownego rozpoznania i w tej chwili Bydgoszcz ponownie będzie Musiała zająć się tym postępowaniem przeciwko
Czyli droga przez mękę walki z
Dalej,
deweloperowi.
deweloperem trwa
dalej, dalej.
Ale co jest ważne, to
9 lat.
Znaczy,
to, że ten deweloper, największy w świecie, jest bardzo bogatym człowiekiem, będzie miał z czego zapłacić odszkodowanie.
Deweloper zeznał, że zarabia 70 tysięcy miesięcznie i dostał obrońcę z urzędu.
No proszę.
Po trzeciej sprawie, gdy żeśmy zauważyli, złożyliśmy pismo do pani prezes sądu, a mąż prezes sądu był zamieszany w tej sprawie, bo dotyczyło zaświadczenia do notariusza, wydali nieurzędowy, sfałszowany.
Bieda czysto.
Panie chciały, żeby był nadzór, jeżeli chodzi o postępowanie w prokuraturze.
Tak.
I ja o to, o ten nadzór, tak.
Wystąpi pani dokąd? I nagłośnienie tej sprawy być może spowoduje, że z jakiegoś powodu ktoś usłyszy wasz głos i będzie sukces.
I nadzór. Nadzór.
Bo sukces w starciu z murami, z pozoru nie do skruszenia, są, proszę pań i proszę państwa, no, naszą specjalnością. Więc tylko życzę, żeby wszystkie zamierzenia pani senator, pań, pani i naszych specjalistów były uwieńczone sukcesem.
I pan dyrektor też obiecuje.
A naszym sukcesem będzie to, że w czwartek znowu się spotkamy. Dziękuję za zaufanie i państwu dobranoc. Dziękuję.